No hello, tutaj Purpose. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić zasilacz modularny SilentiumPC Enduro F M jeden Gold sześćset pięćdziesiąt watów. Yy, można by się rozwodzić nad tym zasilaczem, jaki on jest piękny, jaki jest malutki, zgrabny i tak dalej, i tak dalej, ale nie jego walory yy, wyglądowe są tak wspaniałe, yy, chociaż nad nimi pewnie też będę piał w zachwytach. Przede wszystkim jest to e, zasilacz modularny. O co chodzi dokładnie? Za chwileczkę wam opowiem. Smart size, no czyli tak jak mówiłem, jest niewielki, ma pięć lat gwarancji, słuchajcie. E, przełączniki japońskie, no generalnie teraz zresztą wszystko wam opowiem, jak już go otworzymy. Co dostajemy w środku? Zestaw kabli, które możemy podłączyć. Zaraz wam pokażę właśnie, czym, czym jest modularność tego e, zasilacza. Tutaj mamy kabel zasilający, no standardowa sprawa. E, no i tutaj mamy kolejną porcję kabli. Słuchajcie, zasilacze zazwyczaj, jak dostajemy, są zrobione tak, że odstaje od nich tona kabli. No ten tak nie ma, ten ma to zupełnie inaczej. E, wygląda to tak, no jest przepiękny, jak mówiłem, czarny, świetnie się będzie prezentował w obudowie otwartej, oszklonej. I tutaj mamy, zobaczcie, wejścia na kable, czyli podłączamy tyle kabli dokładnie, ile jest nam potrzebne. Nie ma tutaj problemu w tym momencie z uporządkowaniem ich. I możemy, tak jak mówię, podłączyć dokładnie to, co nam się podoba. P C I Express, e, czteropinowe, znaczy cztery na cztery, mm, do innych urządzeń. To jest fajna, naprawdę fajna sprawa. E, sam zasilacz ma sześćset pięćdziesiąt watów, przy czym, e, wykorzystuje aż dziewięćdziesiąt dwa procent swojej mocy, co jest dosyć niezwykłe, bo zazwyczaj zasilacze wykorzystują po osiemdziesiąt procent swojej mocy. E, I ten ma certyfikat osiemdziesiąt plus Gold E U, dwieście trzydzieści watów. P-, SilentiumPC, sama nazwa, tak? Czyli cichy P C, to jest firma, która to stworzyła, ale, e, też cechuje się tym, że jest wyjątkowo cichy. Posiada pojedynczą linię plus dwanaście woltów generującą do sześciuset trzydziestu sześciu watów. Także no naprawdę sporo. W pełni modularne okablowanie, jak wspomniałem. E, no i mamy tutaj całe spektrum kabli, które możemy wykorzystać do podłączenia kart graficznych, dysków twa-, twardych i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, ile tego jest tutaj.
To, co mi się, mówię, najbardziej podoba, to to, że nie trzeba podłączać wszystkiego i tych kabli, te kable nie wystają, nie odstają. Idziemy troszeczkę w estetykę w tym momencie, tak? Bo możemy sobie, mówię, patrzcie, ile tego jest, podłączyć dokładnie to, co chcemy. Biorąc pod uwagę, że będę budował sobie niedługo nowy komputer, posiadam już od Silentium P C yy, obudowę, to teraz posiadam jeszcze od Silentium P C zasilacz z ogromnym, wielkim wiatrakiem. Fajnie, fajnie to wygląda. To będę właśnie się starał pójść w estetykę, żeby tam było jak najczyściej, żeby to łatwo było sprzątać i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo, czym się może pochwalić, to zdecydowanie bezpieczną konstrukcją i całym kompletem zabezpieczeń ten zasilacz. Nowoczesnymi przetwornikami D C D C i tak jak mówiłem, zastosowane są tu wyłącznie japońskie kondensatory. Jego wymiary to piętnaście centymetrów szerokości, osiem przecinek sześć centymetra wysokości i czternaście centymetrów długości. Jego waga to dwa przecinek sto trzydzieści pięć kilograma. No i tak jak mówiłem, jest koloru czarnego, więc nadaje się do tego, żeby był w odsłoniętej obudowie. Chłodzony jest wentylatorem o średnicy sto dwadzieścia milimetrów, regulowany automatycznie. Słuchajcie, jeżeli potrzebujecie stworzyć komputer, no umówmy się, troszeczkę bardziej wymagający, jeżeli chodzi o prąd, no to zdecydowanie jest to zasilacz właśnie dla Was. Wręcz kiedy chciałem go zamówić od Silentium P C, to proponowali mi, bo wiecie, no mówi się, że im więcej wat, tym lepiej i chciałem zamówić właśnie tą sześćset pięćdziesiąt. Cały czas mi mówili, że mi spokojnie wystarczy pięćset pięćdziesiąt od nich, ale, ale jednak stwierdziłem, że będę budował komputer troszeczkę mocniejszy, troszeczkę większy i chcę mieć zapas tej, tej mocy troszeczkę większy. No i tak jak mówiłem, tutaj jest aż dziewięćdziesiąt dwa procent wykorzystania mocy, czyli naprawdę e, spory, spory, spory zapas energii do mm, podtrzymywania komputera, który będzie miał bebechy troszeczkę mocniejsze niż normalnie. Oczywiście pełną specyfikację tego zasilacza macie w opisie, a ja Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.